Serdecznie witam wszystkie strzelce dzisiaj na czytaniu na miesiąc luty. Kochani, dziękuję, że jesteście. Pamiętajcie, że są rozkłady prywatne, bo te tutaj nie z wszystkimi będą rezonować. To będę powtarzać Wam do znudzenia, bo co jakiś czas ktoś mi tu wyskakuje, że mu się tam coś nie zgadza. No nie jest możliwe, żeby każdy strzelec żył tym samym życiem. Mamy je różne, pomimo że jesteśmy strzelcami, rybami, czy też wodnikami. Dużo zależy też od ascendentu, numerologii i tak dalej, i tak dalej, ale też od tego, jak przerobiliście własne życie, czy jeszcze tego nie zrobiliście. I powracając ogólnie, ogólnie tu się dużo może dziać. E, dużo energii bardzo pozytywnej, także Wy możecie mieć w sobie tyle zapału, chęci do zmian życiowych, do jakiejś realizacji swoich planów, jak tam któreś już były gdzieś tam, a nie było możliwości lub nie było czasu na to, aby je zrealizować, ale również mogą powstawać nowe plany na życie, e, możecie sobie nowe wyzwania stawiać, no i to będzie też tutaj skutkowało tym, że dużo będzie Was potrzeba w tym wszystkim, no bo aby to zrealizować, no musicie się jeszcze za to wziąć. Nie wystarczy siedzieć i stosować prawo przyciągania, bo to tak nie działa, no niestety nie. Prawo przyciągania swoje, ale Wy musicie też do tego dążyć, aby można było to zrealizować. Nie wiem, po co wy kreujecie w głowie takie obawy, że coś się nie uda, że coś nie wyjdzie, że coś jest nie dla was. Tak jakby ktoś wam pokazywał słoneczko, a wy byście się bali, że się tym słoneczkiem poparzycie. Szkoda, bo macie naprawdę fajny czas w realizacji różnych planów, myślę i związkowych, i takich domowych, i budżetowych. No na każdym planie macie dobro, dobre możliwości, ale pamiętajcie, to są możliwości. Czy wy z nich skorzystacie, no to już zależy od Was samych. Więc możliwości są. Jakieś możecie dostać wiadomości od jakiegoś mężczyzny, niekoniecznie od byłego, aczkolwiek może tak się stać. Ale te możliwości również mogą dotyczyć pracy, właśnie realizacji Waszych planów. Ktoś Wam coś tu poda, e, jakiś temat wskaże, drogę. Także słuchajcie dobrze tego, co ludzie do Was po prostu mówią. No i właśnie ci yy, single, single. Ja mam wrażenie, że Wy troszkę nierealnie podchodzicie do pewnych spraw. Tak jak powiedziałam, macie możliwość i będzie taka możliwość na zbudowanie takiego stałego, prawdziwego związku, ale albo Wy jeszcze za kimś tęsknicie i sobie wyobrażacie ten świat związany z tą osobą, to jest nierealne, to jest złuda, więc przestańcie kreować życie z kimś, kogo już w Waszym życiu po prostu nie ma lub przychodzi, odchodzi, bo robi tylko zamieszanie i z tego nie będzie żadnego związku. Ja wiem, że potraficie sobie tłumaczyć, że wiecie, on musi dojrzeć, ona musi dojrzeć, on musi się otworzyć. To nie jest puszka, żeby się otwierała, więc jeśli ktoś Was nie chce, to z Wami nie będzie. Choćby nie wiem co. Pójdzie i ułoży sobie życie z kimś innym, nie z Wami. Jeśli ktoś chce z Wami być, to po prostu jest, działa i Wy o tym wiecie. Także nie czekajcie na jakichś tam byłych, byłe, nie, nie kreujcie sobie życia z nimi, bo to życie z nimi nie jest możliwe. Zobaczcie na to, co daje Wam świat. Dajcie sobie szansę na nowe, bo myślę, że ta szansa tu jest, ale czy Wy po nią sięgniecie, sięgniecie, czy Wy się zamkniecie, będziecie tylko czekali na to, co było, lub macie wyobrażenia o nierealnym związku, takim książkowym, filmowym, a życie jest zupełnie inne i czasami trzeba na nie spojrzeć właśnie w taki przyziemny sposób. Każdy ma jakieś wady, każdy ma jakieś swoje oczekiwania. Nikt nie będzie się układał pod Was, bo Wy tak chcecie, więc możliwość macie, czy z niej skorzystacie, czy nie, no to wybór należy do Was. Związki stałe. Tu finansowo jakieś sprawy będą, jakieś wydatki mogą się do Was przyczepić, wydatki związane z urzędem lub też będziecie po prostu komuś płacić za jakąś usługę. Zatrzęsie to troszkę Waszym budżetem, aczkolwiek biedy całkiem nie będzie, bo tu widzę, że będzie w drugiej połowie lutego poprawa tych finansów, aczkolwiek gdzieś no, może to być coś, co no nie będziecie się z chęcią rozdawa- rozstawać z tymi finansami, no ale to jest zrozumiałe. Poza tym w związku myślę, że jest dobrze, że jest spokojnie, że, że tutaj nic takiego się nie dzieje. Nie dzieje się źle, nie dzieje się dobrze. Po prostu rutyna dnia codziennego, ale ona wcale nie jest zła. Jakieś zmiany do Was idą te związkowe, ale to dopiero się szykuje koło miesiąca marca. No i właśnie finanse. W finansach mam również ten wydatek. Jakiś wydatek. Uważajcie też, szczególnie dziewczyny, aby ktoś Was nie naciągnął na kasę, tak? Żeby się nie objawił jakiś lowelasik, który Was po prostu skasuje, oszuka, okłamie, no bo będziecie stratne. Pomimo tego, że dużo się o tym mówi, to wiele dziewczyn, ale mężczyzn też um, daje się nabrać na tego typu y, lovelasów, kochasiów, którzy są w Was zakochani i, i, i oni wszystko dla Was, podajcie im pieniądze, bo są w jakiejś y, sytuacji, z której nie mogą wyjść. Także uważajcie, bo uważam, że mm, tą sytuację możecie pominąć w jakiś sposób, o ile nie dacie się oszukać. Ale to, tak jak mówiłam, jest jakaś jednorazowa sprawa, jest tu możliwość wyjazdu do pracy za granicę, więc e, może co niektórzy z Was będą zmieniać pracę, wyjeżdżać lub po prostu w takiej wersji pracujecie. Mm, W pracy tak ogólnie nic złego się nie dzieje. Finanse myślę, że nie są złe, prócz tego jednego takiego wypadku, który możecie uniknąć, tak jak powiedziałam. E, aniołeczki, e, przepraszam, karta rady. Karta rady właśnie wskazuje na singli. Pojawi się w waszym życiu, tak jak powiedziałam, osoba do związku. To jest osoba stabilna, osoba, która wie, czego chce. Tylko wy jeszcze musicie podjąć słuszne decyzje i do ym, jakby pozwolić jej zaistnieć w waszym życiu. Aniołeczki, nowa miłość. No widzicie, wszyscy się zgadzamy, i aniołeczki, i ja, i karta rady. E, e, jesteś, jakaś nowa osoba wzbudzi w tobie romantyczne uczucia, także zamknijcie to, co stare, to, co e, nie sprzyja wam, nie służy i otwórzcie się na te nowe możliwości, bo naprawdę są fajne i mogą wam przynieść dużo, dużo szczęścia, nawet jak tego w tej chwili tak nie widzicie. Pozdrawiam serdecznie.